Witajcie, witajcie, hola, hola. Jeśli chociaż raz byliście w Hiszpanii, to na pewno poznaliście i pamiętacie smak sosu alioli. Ten sos można spróbować w prawie każdej hiszpańskiej restauracji i podaje się go zazwyczaj z chlebem. Można dodać również do sałatek i innych potraw. I ja zapraszam do kuchni i zobaczysz, jak w bardzo prosty sposób możesz zrobić ten sos również w domu. Pierwszą rzecz, którą zrobimy, przygotujemy ząbek czosnku. Obieramy ze skórki i wyciągniemy serce w bardzo łatwy sposób. O, jest. Wrzucamy na dno pojemnika. Teraz dodamy dwa jajka w całości. Oczywiście wcześniej wyszorowaliśmy skorupkę. Dodajemy szczyptę soli. Teraz potrzebujemy sok z pół cytryny, połówka cytryny i wyciskamy na dno naszego pojemnika. I około stu mililitrów oleju roślinnego. Teraz najważniejszy moment. Blendujemy. Ważne, aby w przeciągu pierwszych sekund nie odrywać blendera od dna pojemnika. W taki sposób uzyskamy wspaniały, bardzo aksamitny sos alioli. A teraz możemy dodać oliwy z oliwek, która da nam lepszego smaku i konsystencji. I moi drodzy, w ciągu kilku minut mamy wspaniały, autentyczny sos alioli, który możemy dodać do chleba, do sałatek, oczywiście do paei i do czego najbardziej lubimy. A składniki dokładnie i proporcje, jak zwykle, pozostawię Wam w opisie filmu.
No i jest sosik alioli. Już próbujemy. Mm. Już tutaj ten zapach znajomy. Mm. Mm. Polecam. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Ciao!